Cześć, zobaczcie, z kotnika wpuściłem 30 maluchów. Tutaj to są potomkowie. A, ojciec się schował. W każdym razie zobaczcie, jak fajnie się w ławicy cały czas trzymają teraz. Oczywiście są niepewne jeszcze, gdzie są, nowe otoczenie. Pierwszy raz mają gdzieś od 2 do, no nie, od 3 do 4 centymetrów. Są trochę większe, trochę mniejsze, ale wszystkie są z jednego. O, zobaczcie, jaka różnica między tą a tą. Wszystkie są z jednego tarła. Natomiast były w różnych warunkach testowo wychowywane. No i o, zobaczcie, tu ta jest ładna, duża. O, takie, o, teraz statka sobie porobiły, ale przeważnie to widać, że się trzymają albo w jednej grupie, albo się grupami zbijają. O, tu jest ich mama tam. Tutaj, o, to jest ich mama. Widać, że już następne nosi. A to jest ich tata. O, tutaj. Proszę bardzo. Tak więc trochę ich będzie i pięknych takich Aulonocara Rubin Red chyba to są te. Więc jak widać, trzymają się w stadzie. Mam nadzieję, że nie będą pozjadane. Specjalnie pokarmiłem te większe ryby. Nawet o, widać jeszcze jedzenie. No, takie starałem się trochę przekarmić przed wpuszczeniem właśnie maluchów. Woda w tej chwili jest mętna, bo akurat czyściłem szyby też, ale to się nie przejmujcie. Zobaczcie, one takie piękne będą. No i czas już nie było, żeby je tutaj przenieść, bo już w kotniku się ciasno robiło. Co jeszcze mogę dodać? O, jest ich mama tutaj. O, taka śliczna. Widać w podgardle, świadczy o tym, że tam małe rybki już też są. Już czekają. Może otworzę buzię nawet. Da się trochę przybliżyć. No, tak więc nie otworzy buzi. O, aczkolwiek o, są u swojej mamusi. No coś tam. O, widać oczka malutkie w środku. Widzicie? Tam już są maluszki. Niedługo będą kolejne w takim razie. Aczkolwiek nie wiem, czy będę je odławiał. Zobaczę, bo tych i tak już jest dużo. Mam 30 nowych ryb, jakby nie patrzeć. Więc tak, nie ma sensu. One mają gdzieś ze 4 miesiące. Są tej wielkości. O, tu zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Taka fala, cały ogonek się przewala jedna za drugą. Wszystkie cały czas razem.
Bardzo ciekawy widok. No jak będą starsze, to wiadomo, wszystkich nie zatrzymam. Będę wyprzedawał. Aczkolwiek na razie niech sobie są. Mam dużo purolite'u, więc tutaj o czystość wody też się nie martwię. A wiadomo, trzeba będzie potem przeselekcjonować trochę i przerzedzić. No dobra, no to było tyle. Jakbyście mieli jakieś pytania, to piszcie. Trzymajcie się, hej.